Witam serdecznie, dzień dobry. Kochani, chciałbym dzisiaj, abyśmy przyjrzeli się kolejnej historii yy, uzdrowienia w Bożym Słowie. Yy, przyglądamy się tym historiom. Dzisiaj kolejna historia. I kiedy patrzymy na, na życie albo na służbę Jezusa, to możemy zauważyć, że Jego, Jego służba obfitowała albo była w dużej mierze, yy, yy, w dużej mierze było mnóstwo tych przykładów, kiedy On uzdrawiał i uwolniał, uwalniał ludzi podczas swojej służby. Kiedy szedł, głosił słowo, to taką naturalną rzeczą było, że ludzie byli uwalniani i uzdrawiani. I dzisiaj chciałbym przeczytać kolejną historię, to jest z Ewangelii Mateusza piętnastego rozdziału od dwudziestego pierwszego wiersza, z innego tłumaczenia, a później wrócimy do tego naszego. Jezus opuścił tamte okolice i udał się na tereny Tyru i Sydonu. Tam przysz-, przyszła do niego pewna kobieta pochodzenia kananejskiego, a więc należąca do pogan, których Żydzi mają w pogardzie. Z rozpaczą w głosie zawołała: Panie, potomku króla Dawida, zmiłuj się nade mną. Moja cór- moją córkę opanowały złe duch, zły duch. Lecz Jezus nie odpowiedział jej ani słowem. Uczniowie zaś namawiali go: odpraw ją, bo nie daje nam spokoju. Nie zostałem posłany do pogan, odezwał się Jezus do kobiety, ale do zagubionych owiec ze stada Izraela. Panie, pomóż mi, nalegała kobieta i błagała go na kolanach. Nie jest dobrze odbierać chleb dzieciom i rzucać szczeniętom, odrzekł Jezus. Ta, to prawda, Panie, odpowiedziała. Jednak nawet psom trafiają się kawałki, które spada, spadną ze stołu ich właścicieli. Kobieto, jak wielka jest twoja wiara, zawołał Jezus. Niech stanie się to, czego pragniesz. I natychmiast jej córka odzyskała zdrowie. Kochani, ta historia nam mówi, że w pewnym momencie służby życia Jezus znalazł się poza terenem, poza terenem Palestyny, poza terenem żydowskim, poza swoim terenem, na którym się tam urodził, usługiwał i chodził, znalazł się na terenie pogan. I podeszła do niego Greczynka, kobieta niewierząca. Ona go tak naprawdę zaczepiła. Należała do takiego starego kanonickiego plemienia, które zawsze było wrogiem Żydów. I ta kobieta na, na tym swoim terenie, tam gdzie on przebywał, Jezus podeszła i zaczepiła go yy, i, i zaczęła wołać o pomoc. Ona zaczęła wołać pomoc. I ona nie była ani Izraelitką, Ani nie była osobą wierzącą, w tym sensie, jak my to pojmujemy, ale co mogło ją pchać? Co mogło ją motywować do tego, aby szukać pomocy, albo co ją mogło motywować i pchać do tego, żeby szukać spotkania z Jezusem? I myślę sobie, że czy to jej wiara? Przecież w naszym sposobie myślenia, postrzegania wiary czytamy, że ona była poganką, była niewierząca, była Greczynką. Więc co motywowało ją do tego? I tak naprawdę ona miała potrzebę. Ona miała, jej potrzeba była tą motywacją do tego, by spotkać się z Jezusem. Ona sobie uświadomiła, była świadoma braków, albo była świadoma tego, że potrzebuje pomocy. Szukała rozwiązań. Ona szukała pomocy, szukała rozwiązań swojego problemu. Musiała słyszeć o Jezusie. Musiała być tą, która coś słyszała o tym Jezusie, który czyni znaki i cuda, o, o tym o Mesjaszu, o, o kimś wyjątkowym. Ona musiała usłyszeć o nim. Ale tak naprawdę, by skłonić się do Niego, kierowała ją potrzeba. I to ta potrzeba była napędzana miłością do własnej córki, która była opętana przez, przez demona i nikt nie mógł jej pomóc. I to spotkanie z Jezusem nie było przypadkowe. To nie było coś takiego, że Jezus sobie szedł, ona szła, o jest Jezus, może mi pomoże. Ona wyszła. Ona była zdeterminowana tym, ona, ona szukała pomocy, była świadoma tego, że potrzebuje pomocy, szukała jej i wiedziała, rozumiała to, że Jezus jej może pomóc. Dlatego, że ona tu używa tytułu Panie, Synu Dawida. I kiedy w Nowym Testamencie, w Ewangeliach czytamy tego słowa, używa, używali na przykład w tym fragmencie, kiedy dwóch niewidomych y, zaczepia Jezusa i krzyczy y, Synu Dawida, pomóż nam. Albo ślepy Bartymeusz krzyczy, synu, Synu Dawida, pomóż mi, Panie. To tak naprawdę, tak naprawdę oni mówią o jednej rzeczy, używając tego tytułu. Ten tytuł wskazywał na ich wiarę w to, że Jezus jest Panem. Uznawali Jego boskość, Jego moc, nazywając Go synem Dawida, Dawida, prorokowanie o, o Nim jako o Mesjaszu. To mówiło o, o wybrańcu, o Mesjaszu, o tym, ten, który czyni rzeczy, tym, którym jest Boża moc. I ona dokładnie używa tych słów, mówi: Panie, synu Dawida, pomóż mi. Zatem, zatem potrzeba była motorem jej działania. Ta świadomość tej potrzeby była motorem jej działania, motywowała ją do tego, żeby spotkać się z Jezusem i prosić o pomoc. I ona posiada tą nadzieję, że Jezus może pomóc, pomóc jej córce, bo do tej pory nikt nie mógł jej pomóc. Do tej pory ona nie, nie uzyskała żadnej pomocy. Ale jaka była reakcja naszego Pana? Zobaczmy, jaka była reakcja naszego Pana.
On ją po prostu zwyczajnie, jakbyśmy popatrzyli na to, zignorował. On ją zwyczajnie zignorował. Tak jakby jej nie zauważał. Uczniowie nawet mówią: Panie, weź coś zrób, odpraw ją, bo ona nam tu przeszkadza, marudzi nam. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Przychodzicie do, do kogoś i prosicie, o, macie potrzebę modlitwy, nie wiem, o uzdrowienie, o, o jakieś rozwiązanie problemu. A ktoś mówi: wiesz, dzisiaj nie mam czasu dla ciebie, wiesz, przyjdź później, albo w ogóle nie odpowiada, ignoruje cię. Jak się czujesz w takiej sytuacji? Jak ona, jak ona mogła poczuć się w tej sytuacji? Jako odrzucona, obrażona, wykluczona poza nawiasem, niegodna rzeczy? Takie uczucia mogły jej towarzyszyć w tej sytuacji. Ale jaka była jej reakcja? Co ona robi? Czy poddaje się? Czy ona poddaje się tej sytuacji, uczuciom i tego temu, co słyszy? I rezygnuje i odchodzi? I mówi: trudno, no trudno, tak się stało. Nie da rady, nic nie uzyskam tu dzisiaj. Czy te niepowodzenia, które jak gdyby w pierw- na pierwszą linię wyszły, że ktoś nie wychodzi do niej i nie przytula ją i nie mówi: słuchaj, ja tutaj to zrobię, załatwię za ciebie, ja już się tu o ciebie pomodlę, już, już będziesz, będzie się wszystko dobrze, dobrze się wszystko ułoży i będzie cudownie i wspaniale. Nie. Ona pomimo całej tej sytuacji przyjmuje właściwą postawę. I tak naprawdę Jezus wcale jej nie obraził. On wcale jej nie zignorował. On po prostu wiedział, dokąd idzie. Wiedział, wykonywał swoją, swój cel, swoją misję. I on o tym mówi. Ale ona mogła się w tym wszystkim tak poczuć, ale tak się nie poczuła. Kobieta nie poddaje się. Dlaczego? Dlaczego ona się nie poddaje? Bo ona pilnuje swojego serca. Ona pilnowała swojego serca. I kochani, co mówią fakty? Fakty mówią tak. Bardzo jasno i wyraźnie. Mówią tak do nas. Czuję się odrzucony, czuję się ignorowany, nawet czuję się obrażony, bo ktoś po prostu zwyczajnie nie zwraca na mnie uwagi. Taka urażona postawa. Nikt mi nie chce pomóc. I te fakty tak mówiły. One mogły tak wyglądać. Ale była też prawda. Jaka prawda? Co jest tą prawdą? Że Jezus uzdrawia? Że Jezus uwalnia? Że Jezus czyni cuda? Że On jest Mesjaszem? Że jest tym oczekiwanym? Że jest tym, który, który ma moc. I to jest prawda. I były fakty.
I ona, ta kobieta, właściwie wybrała. Bo tak naprawdę w tych okolicznościach wybór należy do ciebie i do mnie. Na czym się skoncentrujesz? Co wybierzesz? W którym kierunku pójdziesz? Jaki, jaki obierzesz kierunek? Czy poddasz się swoim uczuciom, faktom, okolicznościom? Czy, bierzesz, czy staniesz na prawdzie słowa i będziesz polegał na prawdzie słowa? I wiecie, w tym fragmencie Jezus mówi coś takiego. Wielka jest twoja wiara. Jak to jest możliwe? Wiara u poganki, wiara u nieżydówki, wiara u Greczynki, u kogoś, kto nie znał zakonu, wiara u kogoś, kto nie wiadomo, nie wiadomo jakiego Boga czci. A Jezus jednak mówi do niej, wielka jest twoja wiara. Zatem powstaje w tym wszystkim pytanie, w całej tej historii powstaje pytanie, co definiowało jej wiarę? Czy to wszystko to był przypadek? Co definiuje jej wiarę? Po pierwsze, chcę, żebyście, żebyśmy dzisiaj zobaczyli to, że potrzeba, ta świadomość potrzeby, że jej córka potrzebuje wolności. To potrzeby kierują naszymi krokami. Chciała wolności dla swojego dziecka. I ona była bardzo świadoma, bardzo mocno świadoma tej potrzeby pomocy. Była świadoma tego, że jej dziecko, że ona potrzebuje pomocy. Po drugie, po drugie była zdeterminowana. Nie dała się zatrzymać. Wiecie, tak bardzo często, szybko rezygnujemy i dajemy się zatrzymać. Tak często poddajemy się i tak szybko rezygnujemy, bo coś nie działa i znajdujemy wytłumaczenie na to, że nie działa. Tak szybko poddajemy się i mówimy, no trudno, no Bóg dzisiaj nie uzdrawia, bo nie chciał mnie uzdrowić. Bóg dzisiaj nie ma mocy, albo to były wszystko historie, które były w dziejach apostolskich za czasów pierwszego Kościoła. Dzisiaj to już nie działa, dzisiaj jest inny wymiar. A Boże Słowo mówi, że Jezus Chrystus wczoraj, dzisiaj i ten sam na wieki. Boże Słowo mówi, że Jego ranami i sińcami zostaliśmy uzdrowieni. To się wykonało. To, że rezygnujemy tak często szybko, tak szybko poddajemy się, sprawia, że znajdujemy wytłumaczenie też na to, żeby usprawiedliwić swoją postawę i mówimy, no to coś nie działa, bo nie działa w moim życiu. Ale to nie jest prawdą. Po trzecie, jej serce było otwarte i nie dało się obrazić.
To jest cudowne. Jej serce nie dało się, nie pozwoliła sobie na uczucia. Tak często się wycofujemy, kiedy zostajemy zranieni, szybko coś, coś nam powie, coś nie zrobi po naszej myśli, szybko się obrażamy, czujemy się odrzuceni, porzuceni, czujemy się jacyś dotknięci, nasza duma, nasza pycha została dotknięta i my wtedy się wycofujemy i zostawiamy to. Ale jej serce było otwarte i ona nie dała się obrazić. Nie dała, nie poddała się odrzuceniu, wykluczeniu, dumie, tego, że ktoś ją lekceważy. Pamiętacie historię Naamana? Kiedy on przyszedł do proroka i oczekiwał, że prorok wyjdzie do niego, powie słowo, nałoży ręce, on będzie uzdrowiony, a prorok nawet nie wyszedł do niego, wysłał sługę i mówi, powiedz mu, niech się idzie i zanurzy się w Jordanie. On chciał zrezygnować, ten człowiek. On już chciał zrezygnować, bo czuł się obrażony, że ktoś go zlekceważył. Ale była mądra mała dziewczynka i mówi, Panie, cóż ci szkodzi? Zrób to, przecież tu już tyle drogi przebyłeś, co ci szkodzi? Nie poddawaj się, nie, nie rezygnuj, będąc tak blisko celu. I on to zrobił, został cudownie uleczony, uzdrowiony. Kochani, to jest to serce, otwarte serce, które nie jest skore do tego, by się poddać uczuciom. Pilnowanie swojego serca. Po czwarte, właściwy wybór. Właściwy wybór między faktem a prawdą. Co mówią fakty? Jestem chory. Co mówią fakty? Mam problemy. Co mówią fakty? No są takie, a nie inne okoliczności. Tego się nie da podważyć. Ale jest prawda. A co mówi prawda? Jezus jest tym, który jest cudownym lekarzem. To On uzdrowił nas swoimi ranami i sińcami. On jest tym, który uwalnia. On przynosi zbawienie. To jest prawda. To jest prawda. On jest drogą, prawdą i życiem. Ta prawda jest dla nas fundamentem, ale też i pionem naszego życia. Trzymanie się prawdy, nie faktów, nie okoliczności, nie doświadczeń, które przeżyliśmy, ale trzymanie się prawdy tym, kim jest Chrystus dzisiaj, wczoraj i na wieki jest tym sam. Jest Zbawicielem. Jest tym, który uzdrawia, uwalnia, który nas prowadzi, ochrania, który jest naszą drogą, prawdą i życiem. I po piąte, postawa, napisałem sobie, działanie. Ona wiedziała, czego chce. Kochani, ona wiedziała, czego chce. Jezus mówi, przecież, mówi, nie mogę dawać chleba szczeniętom. A ona mówi, Panie, ale czy i szczenięta nie jedzą, kiedy okruchy spadają? Ona dokładnie wiedziała. Ona wiedziała, czego chce i co może dostać od Jezusa. Dlatego dzisiaj, kiedy słuchasz tego słowa, chcę cię zachęcić do tego, byś się nie poddawał. Jeśli w twoim życiu jest, jest jakiś problem związany z chorobą, z jakimś związaniem, chcę ci powiedzieć, że Jezus jest tym, który wyprowadził cię na wolność. On powiedział, zostałeś uzdrowiony Jego ranami i sińcami i grzech w twoim życiu panować nie będzie. Jesteś wolnym człowiekiem. I dzisiaj Ta historia i Chrystus, żywy i prawdziwy, wczoraj, dzisiaj i ten sam na wieki, mówi do ciebie, że jest wolność, uzdrowienie, życie dla ciebie dzisiaj, gdziekolwiek jesteś, kimkolwiek jesteś, czegokolwiek słuchasz, czy tego, czego, tego, co w tej chwili słuchasz, On mówi do ciebie, że jest twoją drogą, prawdą i życiem. Dlatego błogosławię Ciebie i pozwól, że, że będę teraz się modlił i uwolnię Boże uzdrowienie i Boże uwolnienie nad każdym z Was, kto słucha tego słowa i potrzebuje dzisiaj tego. Ja to czynię przez wiarę. I teraz, Ojcze, dziękuję Ci za każdą osobę, która słucha tego słowa, która jest pragnąca, szukająca, wołająca, może jest w miejscu potrzeby. Ja teraz uwalniam Twoją moc, tam gdzie te osoby są. Uwalniam Twoją moc uzdrowienia i ogłaszam, że Ty, Panie, umarłeś za nas, a Twoimi ranami i sińcami zostaliśmy uzdrowieni. Uwalniam dzisiaj moc Twoich ran i sińców nad każdą osobą, która dzisiaj słucha tego słowa, potrzebuje uzdrowienia, potrzebuje uwolnienia, potrzebuje podniesienia. Dzisiaj Twoje słowo, Twoja obecność przez Ducha Świętego niech teraz przepłynie przez każdą z tych osób, podniesie, uwolni i uzdrowi. Boża moc niech teraz przepłynie. I ogłaszam to dzisiaj, mówię, bądź uzdrowiony i uwolniony. Teraz, gdziekolwiek jesteś i z czegokolwiek jesteś i czegokolwiek potrzebujesz, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Błogosławię Was i dziękuję Wam, że poświęciliście mi czas.